Siemano. Chwilę filmów nie było, ale wracamy tutaj z kodzikiem. Kodzik do DarkOrbit znowu nam tutaj zapodali. Tym razem troszkę lepszy. <laughs> Jest przynajmniej trochę amunicji, trochę energii do wrót i kluczyków zielonych, także to, to przyda. Kod, kod można pisać sobie z dziesięć ka, jest do szóstego października, tak, tak, nie listopada, co ja mówię. Do szóstego listopada, nie? No to także to takie, taki fajny dodatek, a w niedzielę, właściwie to w sobotę, ale o północy będę sobie chciał właśnie robić, jeśli będzie, jeśli będzie grupa. Jeśli będzie grupa, no to Hadesy, bo tutaj sporo hajsu mi się udało uzbierać z ty-, tych wrót i w ogóle zbicia tych bossów na trzy osiem. W cholerę hajsu jest, no za jednego no to przynajmniej pięćset, nie? Tak jak się chwilę bije. Za jednego to pięćset leci, jeszcze, jeszcze dużo energii, czasem się trafi sto sześćdziesiąt, czasem się trafi tam powiedzmy pięć tysięcy białki, więc kurde to fajna opcja, więc w niedzielę o północy już, dobra, powiedzmy, czyli z soboty na niedzielę, w nocy będę sobie robił mm, wropa, żeby wiadomo, zrobić, już dokończyć te Spartany, bo Spartanów mi brakuje jeszcze, nie wiem, trzysta czy czterysta k-, tych kryształków, więc no powiedzmy, że niewiele, a nie dość, że y, tyle zarobiłem, to y, ten y, w sobotę i w niedzielę są y, zniżki tutaj, nie? Za Uridium y, y, piętnaście czy dwadzieścia procent, nie jestem pewien. Y, no, są z-, zniżki na ten, na wydawanie Uridium w, w, w Galaxy Gates, nie? Y, na energię i a, a nawet chyba sobie jednego mam. Y, I y, z premki za, za ten tydzień mam jeszcze dwadzieścia pięć procent, czyli właściwie mam prawie tam milion siedemset, nie? Oczywiście jeszcze trochę się, się dorobi do, do tej soboty wieczór, bo to jeszcze trzy dni, po, po, można tak powiedzieć. No i to tyle, nie? Widzimy się w sobotę w nocy na live'ie. Hello. A tu się wyłącza. Cześć, siema.